Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz pokażę Wam pierwsze chwile kurczaków zielononóżki w tunelu foliowym. Nadszedł czas, aby opuściły pokój w moim domu, gdzie wygodnie sobie mieszkały, na pięterku i w ciepełku, więc nadszedł czas na to, aby zamieszkały, jak przystało, na porządnego kurczaka na zewnątrz. Hartować się muszą, więc za chwilę zobaczycie, za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wyglądały pierwsze chwile kurczaków w tunelu foliowym. Ale zanim wam to pokażę, to zwróćcie proszę uwagę, co tutaj się dzieje na wybiegu. Widzicie to? Widzicie to? Zielony wybieg się odradza. Zobaczcie, rośnie na nim trawka. Co prawda są tutaj jeszcze koguty. Są cztery koguty, w tym jeden, który przychodzi tutaj tylko na dzień, czyli Konrad. Wpuszczam Konrada tutaj, aby sobie łaził w ciągu dnia, bo tam na wybiegu uniosek Hans czasami potrafi go mocno, mocno pogonić. No i zobaczcie, dzięki temu, że od jakiegoś czasu nie wpuszczam tutaj niosek, to ten wybieg zaczyna pomału się odradzać. Pokażę wam jeszcze koguty. Koguty dostały swoje imiona, ale chciałbym wam pokazać te koguty w pełnej krasie, a nie tak ukryte w krzakach. Więc tak, ten biały to bocian. <laughs> Dlaczego bocian? Zwróćcie uwagę na sposób, w jaki porusza się ten kogut, że stawia łapy jak bocian na łące. Ten w środku, którego tutaj widzicie, tak, o, ten taki, który już się ładnie wybarwia, nazwałem go Sowa, dlatego że pieje jak sowa. A ten to Maria, dlatego że jeszcze nie wiadomo, czy to kogut, czy kura. Właściwie wiem, że to kogut, ale on trochę wygląda i zachowuje się jak kura, więc dostał takie imię, że tak powiem, damsko-męskie i niezależnie od tego, czy byłby kurą, czy kogutem, to imię będzie do niego pasowało. A więc Sowa, Konrad, Maria i Bocian. A teraz już idziemy do tunelu foliowego. Pokażę wam Cześć Ziutek! Pokażę Wam pierwsze chwile moich kurczaków w tunelu foliowym. A ty, Halina? Możemy liczyć dzisiaj na buziaka od ciebie? Tak, Halina rozdaje buziaki chyba tylko w okresie wysiadywania jaj. Zobaczcie, odwraca się. Niestety. No nic, Halina. Liczymy na to, że niedługo zaczniesz znowu rozdawać buziaki. A tymczasem, moi drodzy, zabieram was do kurników, bo sam jestem ciekaw, ileż to dzisiaj jajek zniosły moje kury. I wasza ulubiona skrzypiąca brameczka, ale zobaczcie, jaką Kaziu sobie białą ścieżkę do swoich kurek usypał. Jeszcze w tej chwili jest pochmurno i dobrze to nie wyschło, ale wierzcie mi, że jak to wyschnie, to będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo białe. No ale nic. Jak powiedziałem, Muszę sprawdzić, ile w dniu dzisiejszym jajeczek moje kurki tutaj wyprodukowały. No i w tym kurniku niestety tylko... Och, patrzcie, jaka ze mnie trąba. No ale cóż, zdarza się. Zgniotłem jedno jajko, ale będziemy mieli dzięki temu okazję zobaczyć, jak bardzo kury lubią zjadać jajeczko. <laughs> Proszę bardzo, jakie smaczne. I co? Dobre? Pewnie, że dobre. Najlepsze. Najlepsze jajka na świecie. Jedz, jedz, jedz i rośnij. No trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Tutaj nic nie zginie. To jajeczko, które w tej chwili zgniotłem i zjadły moje kury, to jajeczko jeszcze do mnie wróci. Obudowane z powrotem w skorupkę. Tak, tak, moi drodzy. A zobaczmy, ile tutaj w tym kurniku. Będzie wytłoczka? Czy nie będzie? No tak, na to liczyłem i tak stawiałem, że będzie około 11 jajek i było 11. Natomiast jedno uległo uszkodzeniu, więc 10. Ale jeszcze zostały kochiny. Ile stawiasz? Na ile jajek stawiasz? Jak myślisz? Ile będzie u kochinów? Bo ja mówię, że... No, mówię, że dzisiaj 3. I zobaczymy, czy się przeliczyłem, czy nie, czy się zawiodłem, czy wręcz przeciwnie. Oj, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Ale brudne to jajko. Ale brudne. Co mi tutaj skaczesz, Malwina? No nic, od kochinów 4 jajka, jak widzicie. Stawiałem, że będą 3, są 4, więc jestem, że tak powiem, mile zaskoczony. A co ty, Krysia, tak lecisz za mną? Tutaj nic nie ma dla ciebie. Czy ty buziaka chciałaś widzom dać? Buziak dla widzów. Krysia.
Buziak, tak jest. A teraz dla widzów. Krysia. Tu. Tu buziak dla widzów. No dobra. Jeszcze się nauczysz. No nic, moi drodzy. No patrzcie. No proszę, proszę bardzo. Oglądaj sobie, oglądaj sobie. Co to jest? Co to takiego? Trzeba dziobnąć, skosztować, zobaczyć, czy da się zjeść taką wytłoczkę. No ty, Krysia, ty to jesteś ciekawska kurka. Więc tak, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten poniedziałkowy odcinek. Mogliście zobaczyć kurczaki w swoim nowym domu. Ciekaw jestem, jak wyglądają te kurczaki z waszej perspektywy. Czy rosną, czy nie rosną. Przypomnę, że kurczaki zielononóżki mają w tej chwili 3 tygodnie, więc napiszcie mi w komentarzach, czy jak na 3-tygodniowe kurczaki, czy są odpowiedniej wielkości. Jak wam się wydaje? Czekam na wasze komentarze. Serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów, ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik, idę teraz dawać w gazik, a my co, Krysia? Widzimy się w kolejnym odcinku.